Oto mistrzowie świata w tangu, a dokładnie tango de salon. On ma dwadzieścia jeden lat, ona jest dwa razy starsza. Wygrali, bo jak stwierdzili sędziowie, perfekcyjnie pokazali, czym jest tango.
胸がいっぱいで、もう なんか、い、胃が。
Wciąż z wrażenia boli mnie żołądek.
To niemożliwe, żeby powiedzieć, co czułem, gdy usłyszałem moje nazwisko, że wygrałem.
Zwycięzcy dostali pięć tysięcy dolarów, dwa bilety na wycieczkę do Madrytu i kontrakt na dwumiesięczne występy w Japonii. W Mistrzostwach Świata wystartowało czterysta par, rywalizowali przez tydzień, by awansować do wielkiego finału, a tam tańczyli najlepsi z najlepszych, to para z Argentyny. A to zwycięzcy w innej kategorii, osiemnastolatkowie także z Argentyny. Polaków na mistrzostwach w Argentynie nie było. Tango ma swoje początki w osiemnastym wieku. Powstawało w biednych dzielnicach i lokalach Argentyny i Urugwaju. W Anglii uważano go za taniec nieprzyzwoity. Od niespełna roku decyzją UNESCO tango jest częścią światowego dziedzictwa kulturalnego ludzkości. Jarosław Kuś, Wiadomości.